2 grudnia w poznańskim oddziale Instytutu Pamięci Narodowej zorganizowana została nietypowa lekcja historii. Grupa młodzieży gimnazjalnej miała okazję dowiedzieć się, jak drukowano antykomunistyczne ulotki oraz broszury.
Ja się nazywam Agnieszka Kołodziejska, pracuję w Instytucie Pamięci Narodowej. Jesteście właśnie tutaj dzisiaj naszymi gośćmi. Bardzo się z tego cieszę, żeście dojechali aż z Kwilcza. I chciałam zapytać, czy to jest wasz pierwszy kontakt z IPN-em? Tak. A ktoś coś wiedział, słyszał?
Że mogę troszeczkę swojej wiadomości udzielić Wam również. Dziękuję.
Pan Krzysztof, panie Krzysztofie, proszę sobie spokojnie usiąść, gdzie pan sobie życzy, czy tu, czy tu, gdzie panu będzie wygodniej.
Tak. A to zostawię.
Pan Krzysztof między innymi, jak wielu innych podobnych jemu osób, walczył o to, żebyście wy urodzili się i mieszkali, żyli w wolnym kraju, żebyście czerpali z tego jak najwięcej, z tej właśnie sytuacji, w której teraz żyjecie. Natomiast odnosimy się do historii, ale najpierw pytanie o współczesność i o to, co widzicie na tym montażu fotograficznym.
Młodzież mogła wysłuchać relacji pana Krzysztofa Cnotalskiego, który w latach 80. należał do Solidarności.
Po ogłoszeniu stanu wojennego, ponieważ byliśmy bardzo ze sobą zżyci, ufaliśmy sobie, stworzyliśmy grupę
Były opozycjonista pokazywał, w jaki sposób drukował ulotki.
Przez woskówkę.
drukarzy, czyli moi koledzy, którzy brali udział w tych spotkaniach fotograficznych, w pracy w PTF-ie, w środowisku grupy młodych, razem z tymi kolegami postanowiliśmy zacząć drukować podziemne gazety.
I Szymon, zobacz, jak w ogóle wyszło, głównie logo SW.
No wyszło dosyć dobrze, choć pamiętam lepsze nasze dzieła.
No. Tak, ale nie najgorzej jest.
Bardziej czytelne. Nie, nie, nie jest najgorzej.
Maciej to był człowiek czynu. On bardzo mało mówił, ale dużo czynił. Pierw drukowałem Hipolita, no i w pewnym momencie po takich wpadkach SW Maciej mnie poprosił, czy bym się nie zajął drukiem SW. I w zasadzie nie odmawiałem, bo takich spraw się Maciejowi nie odmawiało, dlatego że każdy w tych czasach walczył o tą niepodległą Polskę, żeby ten druk się ukazywał.
Pamięć jest zawodna, ale ja nie zapomniałem, bo to był mój pierwszy druk na sicie właśnie.
A ja tu emulsję całą noc się uczyłem nakładać.
Ale ja nie, ja to linijką nakładałem.
No ale tobie ktoś powiedział jak, a ja próbowałem to wszystko.
Ty, tak. Sam dochodziłeś do tego metodą prób i błędów.
Tak.
Również później mieliśmy inne metody też.
To zaraz powiemy, zaraz powiemy. Natomiast warto pamiętać, że to wszystko, co dzisiaj dzięki tak nowoczesnej technice wy robicie kilkoma dotknięciami ekranu bądź wciśnięciem guziczka w komputerze, trzeba było zrobić większą
Nie orientowali, czy to była jedna drukarnia, czy więcej. Bo jakby było w Poznaniu najwięcej na to
Trzymajcie się. Udało się. Narodowa Organizacja Bojowa w czasie II wojny światowej drukowała tutaj w warunkach kraju Warty, okupacji niemieckiej w Poznaniu takie gazetki.
metodą tą drukowaliśmy.
Niestety zostali wyśledzeni, przyłapani przez gestapo i straceni na gilotynie w Dreźnie.
No.
A jeszcze zaczniemy od anegdoty, bo słuchajcie, to jest pralka, którą wam pokazywałam. Kiedy pan Krzysztof pod ziemią drukował, zaprosił kiedyś do pracy swojego... Wyjaśnijmy tylko momencik, wyjaśnijmy, bo wy już nie używacie kalki jako takiej, prawda? Robicie wszystko, 5 kopii, drukarka drukuje.
Tak. A to jest
Natomiast kiedyś, żeby uzyskać kopię, to na przykład w księgowości, w urzędach stosowało się kalki, czyli takie zazwyczaj zabarwione z jednej strony, tak jak tutaj, czarną substancją, czy
będąc namoczone, odciskały nam się to, co było napisane.
to, co było tutaj.
I już jest na maszynie, nałożyliśmy i teraz zobaczcie, jedną ręką trzymaliśmy i tak drukowane było.
Tylko trzeba pilnować, bo panie Krzysztofie za dużo kartek idzie.
Tak. Tu pilnować trzeba było. O, kto chce spróbować, może spróbować, jak na tym się robi.
O, teraz idzie ładnie. Właśnie taka. I ja wam chcę powiedzieć, bo pan Krzysztof mówi o tym, że to była działalność niezależna, nieopłacalna w tym sensie, że poświęcało się własny czas, własne życie rodzinne, własne siły fizyczne, psychiczne, noce i tak dalej i nie dostawało się za to żadnych wypłat. Potem Nowa płaciła na przykład drukarzom, bo to już były inne środki, ale na początku ludzie się zrzucali, składki składali po to, żeby coś powstało.
Tak.
Materiałach wczesnych, na przykład tu jest lata 40., to materiał, śmiejemy się, był bardzo kiepskiej jakości.
Uczniowie mieli możliwość zapoznania się z codzienną pracą archiwistów.
Obóz istniał w Wielkopolsce.
Zaprezentowano urządzenia do skanowania materiałów aktowych i mikrofilmów oraz do digitalizacji materiałów fotograficznych oraz opracowywania
To był pierwszy wzorcowy niemiecki obóz masowej zagłady niedaleko koła we wschodniej części Wielkopolski.
Ona jest zazwyczaj robiona rozdzielczości 300 dpi.
kopii cyfrowych fotografii.
Oczywiście kolorowa, głębia koloru 24 bity. Wyjątkiem są fotografie, które jeszcze w wyższej rozdzielczości skanujemy, one są w 600 dpi wtedy robione.
Później na postać cyfrową przekształcone jest z papieru. My jako oddział tutaj możemy się pochwalić, pomijając centralę, bo w centrali inne moce przerobowe tam mają. Jako oddział mamy najwięcej materiałów zdigitalizowanych jednostek papierowych. Przyjemności, to znaczy turniej piłki nożnej, który połączony jest zawsze z sesją naukową dotyczący sportu w PRL, bo sportowcy, którzy wyjeżdżali za granicę, też byli inwigilowani i sprawdzeni, czy zasługują na to, żeby wyjechać.
Powiem a propos tych karteczek, to są takie zastawniki, czyli to jest po prostu zamówienie spływa, pracownik referatu przychodzi, wyciąga tą teczkę i
Właśnie wracamy z Instytutu Pamięci Narodowej w Poznaniu, gdzie mogliśmy poznać pana Krzysztofa Cmotalskiego, byłego drukarza Solidarności Walczącej. Mogliśmy poznać także techniki druku opozycji z czasów PRL.